All martial arts are the same, because the purpose is to make the self-defense, to defend yourself. Of course, why they are different? Because the founders of all the arts had a different point of view. They came from a different country maybe, a different history, a different approach. If you see that taekwondo was created through taekwondo and through karate, that became a certain art which we are practicing all today now. Like karate has a different background, you have Hapkido, there are so many styles, but I mean the differences are very, very similar. Only in taekwondo we use a little bit more the legs, in karate they use more the hands, but in the end effect, the difference is very, very small because you have to learn to defend yourself. That is the main purpose of making a martial arts.
Samo słowo taekwondo powstało w 1955 roku. Zostało zaproponowane przez generała Choi Hong-hi, którego uważa się za ojca i twórcę tej sztuki walki. Pod tą nazwą uporządkował cały system technik, na początku bazując na japońskim karate, a następnie przekształcając powolutku japońskie karate w nowoczesne, obecnie funkcjonujące taekwondo. Jeżeli chodzi o Klub Koreańskiej Sztuki Walki w Lubinie, to należy do czołowych klubów w Polsce. Z tego klubu wywodzi się nasz trener kadry narodowej przez 10 lat mężczyzn, teraz kobiet, więc jakby po prostu zasługi tu dla pana Doleckiego są, dla polskiego taekwondo pana Doleckiego są nieocenione po prostu. Regularnie klub dostarcza kadrowiczów. Bardzo, bardzo dawna, bo wielu wspaniałych zawodników jak Kasia Żołędziewska, późniejsza Jężak, czy Krzesio Jężak, czy Tomek Pilarz, przez wiele lat reprezentanci kadry narodowej.
Treningi dalekowschodnich sportów walki rozpocząłem w roku 83. Na początku było karate Kyokushinkai, potem karate Shotokan, a od 85 roku treningi taekwondo. Po powrocie ze studiów mojego kolegi ze szkoły, Krzysztofa Banasia, rozpoczęliśmy razem treningi. On miał bardzo dobry kontakt z instruktorami z Wrocławia, szczególnie z panem Andrzejem Brylem, bardzo znaną osobą, jeżeli chodzi o taekwondo, sztuki walki, a szczególnie doskonalenie, opracowanie systemu samoobrony. I pan Andrzej Bryl przyjeżdżał do Lubina i od tego momentu tak naprawdę rozpoczęła się Prawdziwy kontakt ze sztukami walki.
This is a dangerous group that we're dealing with now.
Na początku tak naprawdę uczyliśmy się z materiałów takich, które można było zdobyć, z książek, wtedy nawet specjalnie kaset nie było wideo z jakimiś technikami, z układami. Z czasem można było korzystać z wiedzy i doświadczenia innych instruktorów. Wyjeżdżaliśmy do Wrocławia, wyjeżdżaliśmy na seminaria z twórcą taekwondo, z generałem Chojem, z instruktorami koreańskimi. Klub właściwie od początku działalności bardzo szybko zaczęli nasi zawodnicy startować w rywalizacji sportowej. Pierwsze zawody w Lubinie, ogólnopolskie zawody odbywały się po 2-3 latach działalności klubu. Wtedy człowiek z żółtym pasem startował w zawodach. W tej chwili, jak mówię, gdyby usłyszał to ktoś, kto obecnie zaczyna trenować, to by się z tego śmiał. Ale wtedy to były takie czasy, zresztą bardzo rzadko były egzaminy.
The dangerous groups that we're dealing with now. Was a nightmare.
I tak krok po kroku coraz więcej zawodników w Lubinie trenowało, zyskiwali coraz mocniejszą pozycję. Mistrzostwa Polski w Stroniu Śląskim były takimi przełomowymi mistrzostwami, gdzie klub lubiński zajął miejsce piąte w generalnej klasyfikacji na Mistrzostwach Polski Seniorów. I tak od tego momentu nasi zawodnicy pokazywali się coraz mocniej na imprezach krajowych i zagranicznych, bo zaczęliśmy wyjeżdżać na zawody zagraniczne do Belgii, Holandii, do Włoch. I po tym w roku 95 zaproponowano mi współpracę z trenerem kadry kobiet, z panem Jerzym Litwińskim jako asystent. Ta współpraca trwała kilka miesięcy i po tym okresie od 96 roku z Grzegorzem Ozimkiem z Kłodzka prowadzimy kadrę mężczyzn. Do roku 2006 kadrę mężczyzn, a od 2006 do dnia dzisiejszego reprezentację Polski kobiet.
Jeżeli chodzi o kwalifikacje instruktorskie, to na początku kurs instruktorski Białej Podlaskiej, specjalizacja prowadzona przez instruktora Chon De-jonga z Korei. Następnie podyplomowe studia trenerskie na Akademii Wychowania Fizycznego w Warszawie. Zajęcia odbywały się w Wydziale Kultury Fizycznej w Białej Podlaskiej. Zakończyły się egzaminem, dyplomem. Między innymi wykładowcami i prowadzącymi zajęcia byli wspomniany wcześniej twórca taekwondo generał Choi, Wim Bos, obecnie dyrektor techniczny ITF-u. Pierwszymi zawodniczkami, które znalazły się w reprezentacji Polski, była Katarzyna Żołędziewska i Ewa Mościszko. I one pierwsze zdobywały medale na Mistrzostwach Europy i Mistrzostwach Świata Juniorów. Kolejną osobą, która dołączyła do kadry, to była Elżbieta Gromek, potem Marzanna Pawlik i potem zaczęli się chłopcy w kadrze, czyli Tomek Pilarz, Grzegorz Jężak i potem następni juniorzy. W sumie przez ten okres czasu, od kiedy prowadzę zajęcia w Lubinie, w reprezentacji narodowej startowało 13 zawodników z Lubina. Najlepszy wynik, no można, ja zawsze przytaczam Mistrzostwa Świata, które odbyły się w Pradze. Na tych zawodach, co prawda, reprezentowało nas dwie juniorki, ale medale, które one zdobyły, to były 2 złote i 1 brązowy. Nasz klub, gdyby rozpatrywać go w klasyfikacji generalnej mistrzostw, zająłby trzecie miejsce po Korei i po Polsce. Zawodnik kadry to jest osoba, która musi posiadać bardzo duże umiejętności techniczne, bardzo dobrze dysponowany musi być pod względem motorycznym, czyli wytrzymałość, siła, szybkość, gibkość, zwinność. Ponadto na pewno jest to osoba, która musi wiedzieć, czego chce, musi solidnie pracować, musi być dobrze przygotowana do zgrupowania. Ja czasami w swoim Dla siebie, sam dla siebie dzielę zawodników na wojowników i tych, którzy nie są wojownikami. I po prostu czasami jest tak, że te wszystkie cechy motoryczne i wydolność, i sprawność, i technika jest super, i nawet wiedza taktyczna, natomiast jak ktoś nie ma serca do walki, to niestety, ale w wyniku nie osiągnie. Na pewno też musi być jakaś pokora w stosunku do własnych umiejętności. Dlatego, że człowiek wtedy łatwiej znosi porażki, a jednocześnie wyciąga wnioski z tych porażek czy z błędów i jest w stanie pracować później nad tym, żeby usunąć te mankamenty i jest bardziej odporny na brak sukcesu, czy właśnie na jakieś tam sytuacje, które nie do końca czasem wynikają z jego winy, bo i sędziowie czasami różnie potrafią ocenić pewne zachowania. Także no, wymagania w stosunku do zawodników reprezentacji są na pewno duże. Myślę, że lubińskie taekwondo to jest tak jak linia, po jakiej porusza się człowiek wykonujący układy, czyli w taekwondo jest to tak zwana fala łagodna. Raz jest lepiej, raz gorzej. Raz mamy tych zawodników więcej w reprezentacji, raz mniej. I po prostu trzeba się do tego z jednej strony przyzwyczaić, a jednocześnie systematycznie pracować nad tym, żeby tych ludzi kolejnych, którzy będą mogli nas reprezentować, wyszukiwać w grupie młodych adeptów, którzy się zapisują co roku. Tak naprawdę ja mam olbrzymią satysfakcję z tego powodu, że dzieci, młodzież chcą przychodzić na zajęcia i że trenują. To, czy ktoś będzie mistrzem, czy nie, jest sprawą wtórną. Prawda jest taka, że co roku zaczyna treningi duża grupa, a z tego po wielu latach zostają pojedyncze osoby.
Ladies and gentlemen, let's thank Master Wim Bos for quite a good opening of this European Championship.